Mała repeta, z tego względu, że się okazało, że jedyną osobą, która mnie rozumie, jestem ja sam. W tym filmiku o DHEA oczywiście chodziło mi o wielonienasycone kwasy tłuszczowe w formie Selco, które są metabolizowane w rybie czy też w człowieku i podnoszą one poziom DHEA. W ten sposób wpływają na regulację płodności. Jedno wynika z drugiego i może niedosadnie, niezbyt dosłownie to w filmiku powiedziałem, za co przepraszam. No ale w zasadzie nic w filmiku się nie zmienia, poza tym, że ten produkt, który podajemy, to są DHA, czyli kwasy tłuszczowe wielonienasycone i one odpowiadają za syntezę błon komórkowych, pomagają biorą udział w tworzeniu układu nerwowego u zarodków. Wpływają bezpośrednio na płodność ryb, powodując, że samice wytwarzają więcej jaj oraz te jaja są lepszej jakości. Błony komórkowe są dobrze, że tak powiem, skonstruowane, są mniej przepuszczalne dla patogenów i odporniejsze na uszkodzenia mechaniczne. Co za tym idzie, taką ikrę trudniej zniszczyć. Zwiększają również masę urodzeniową, to znaczy, że z takiej ikry po podaniu DHA rodzą się większe rybki. To jest zwłaszcza ważne przy rybkach, które są już dosyć małe i po wylęgu ciężej je odchować. Im większy narybek, tym ma większe paszcze i tym łatwiej go wykarmić na artemii, co jest dużym ułatwieniem. DHA również zabezpieczają ryby przed stresem, wydłużają ciążę u mieczyków oraz biorą udział w transporcie lipidów w krwi, co powoduje, że u takich ryb jak sumy tłuszcz z pokarmu jest lepiej wychwytywany i wbudowywany w komórki tłuszczowe, co znacząco przyspiesza wzrost narybku i powoduje, że taki narybek rośnie zdrowiej i nic się z nim nie dzieje. A co do źródeł DHA, to mamy ten, które w akwarystyce są używane, czyli wyciągi z olejów z ryb. To selko, które Wam proponowałem, to jest właśnie taki wyciąg z oleju z śledzia. Oraz są też takie po prostu oleje gotowe gdzieś tam, które można kupić w aptece, które mają duży poziom tego DHA. I są to na przykład olej z ogórecznika, czy też olej z siemienia lnianego. Je można również dodawać do pokarmu i one zwiększają płodność. A żeby uzyskać dodatkowo jeszcze lepsze rezultaty, DHA podaje się razem z witaminą D. Wtedy ona dodatkowo powoduje, że lepszy jest rezultat, jeśli chodzi o rozmnażanie u wszystkich gatunków ryb. Tutaj już nie ma znaczenia, czy to są ryby problemowe, czy nieproblemowe, czy łatwe, czy trudne. Podawanie DHA po prostu stymuluje wszystkie ryby do tarła, bo są badania na to, że DHA powoduje, że poziom DHA wzrasta i dzięki temu ryby się lepiej rozmnażają. To jest też tak zwany hormon młodości, który powoduje, że ryby są dłużej młode, tak zwany, dzięki temu się nie starzeją i te tarła utrzymują się na podobnym poziomie przez długi czas i są bardzo obfite. Jaj jest dużo, są one duże i wylęga się stosunkowo duży procent z tych jaj młodych. Z takich ważnych rzeczy, no to podawanie wielonienasyconych kwasów tłuszczowych u mieczyków powoduje, że dłużej one noszą młode i młode rodzą się większe i nie ma problemu z przedwczesnymi poronieniami, tak jak to zazwyczaj potrafi być w przypadku na przykład półdziobka karłowatego, czy też innych ryb, którym często zdarza się nie donosić młodych do końca, do wylęgu, a takie niedorozwinięte młode nie są jeszcze zdolne do samodzielnego życia. No to w sumie tyle. Dzięki.